Dziś krótka prezentacja Nissana Qashqai'a trzeciej generacji. Auto mam tylko na godzinkę, więc film będzie z pewnością mało dokładny, ale mam nadzieję, że uda mi się pokazać Wam kilka szczegółów, smaczków i kilka fajnych opcji wyposażenia, jakie ten samochód posiada. Zacznijmy standardowo od wyglądu zewnętrznego. Z pewnością Qashqai trzeciej generacji zmienił się znacząco. Przede wszystkim pojawiło się więcej ostrych przetłoczeń karoserii, czego nie było ani w pierwszej, ani w drugiej generacji. Nissan poszedł w stronę charakterystycznego przodu z dziwnie wyglądającymi przednimi światłami. Lampy są oczywiście w pełni LEDowe. Charakterystyczna cecha to podpis, zazwyczaj wewnątrz lampy, w Qashqaiu na tej części lampy, która jest lakierowaną nakładką. Jeżeli chodzi o smaczki z przodu, to z pewnością mamy tutaj ciekawie wyglądające wloty powietrza. Nie jest to sztuczny wlot zaślepiony, ale faktycznie prawdziwy kanał powietrzny. Małe lampy przeciwmgielne, duży grill, oczywiście pod znaczkiem radar tempomatu, czujniki parkowania, szare wykończenie, szare osłony zderzaka i w zasadzie z przodu to wszystko. Z boku z pewnością wyróżniają się 20-calowe felgi standardowe w wersji TEKNA Plus. To jest wersja TEKNA Plus, czyli najbogatsza wersja, której cena startuje od blisko 170 tysięcy złotych. Ten egzemplarz nie ma w zasadzie z wyposażenia tylko napędu na 4 koła i czarnego dachu. Czarny dach jest dostępny w opcji. Wszystko inne w wersji TEKNA Plus jest standardem. W tym egzemplarzu również automatyczna skrzynia bezstopniowa X-Tronic. Nissan pozostał też przy czarnym wykończeniu łuków nadkoli i listew z dołu drzwi. Te listwy zasłaniają progi, więc nie pobrudzicie spodni wsiadając do Qashqai'a. Na pewno te czarne wykończenia nieco odbierają samochodowi sportowego wyglądu, no ale Nissan od pierwszej generacji pozostawał im wierny. Pod koniec produkcji drugiej generacji wychodziła wersja, która miała lakierowane wszystkie te czarne elementy, to znaczy nadkola, listwy drzwi, zderzaki. No ale w trzeciej wersji od tego odstąpiono. Pozostał natomiast chromowany pas pod linią szyb. Lusterka trafiły z trójkącików w rogach szyb na drzwi. Z tyłu również dwukolorowe srebrne wykończenie. Tylna klapa posiada elektryczne sterowanie. Otwiera się automatycznie. Duży plus za dwa rozwiązania. Po pierwsze, klapę możemy również zamknąć elektrycznie i zaryglować zamki samochodu. Po drugie, ta klapa działa w miarę szybko. To zaraz Wam zaprezentuję. Jeszcze tylko rzut oka na 480-litrowy bagażnik. Oczywiście z półeczkami pod spodem. Jedna, I pod spodem druga. W środku subwoofer, bo auto wyposażone jest w 10-głośnikowy system nagłośnienia Bose. Zamykamy klapę i klapa nie potrzebuje na to przesadnie dużo czasu, rusza od razu. Napis Qashqai powędrował na środek tylnej klapy. Światła zachowały w zasadzie podobny kształt, natomiast te tylne światła również w sposób charakterystyczny dla modelu zachodzą takimi paskami kojarzącymi się z Kią Stinger na boki nadwozia. Na dachu płetwa rekina, oczywiście pakiet przyciemnianych szyb tylnych. Auto wyposażone jest w system bezkluczykowy, niezmiennie w Nissanie jest on sterowany przyciskiem na klamce. Ciekawostką, jak chodzi o wyposażenie standardowe Qashqaia, są również spryskiwacze szyby przedniej ukryte w piórach wycieraczek. Natomiast tutaj ciekawostką jest dodatkową to, że kiedy przyciągniemy do siebie dźwigienkę odpowiedzialną za sterowanie pracą wycieraczek, to spryskiwacz nie pracuje stale. Spryskiwacz spryskuje wyłącznie wtedy, kiedy wycieraczki poruszają się w górę szyby i niezależnie od tego, że trzymamy dźwigienkę, to wycieraczki podróżując w dół szyby już nie uwalniają płynu do spryskiwacza. Ciekawa funkcja. Radar odpowiedzialny za pracę systemów bezpieczeństwa, systemów wspomagających jazdę, jak widać, ma przestrzeń ogrzewaną na szybie. Ciekawa sprawa, tego jeszcze nigdy nie zauważyłem w samochodach. Qashqai wyposażony jest też w head-up display bez szybki, co jest dużym, dużym plusem. Na zewnątrz szary lakier. Co ciekawe, jest to lakier metalizowany. Przejdźmy do środka. Trzeba przyznać, że największa metamorfoza, jaką przeszedł Qashqai, to metamorfoza jego wnętrza. To wnętrze stało się dużo bardziej starannie wykończone, dużo lepszych materiałów użyto i jest dużo bardziej aktualne, jak chodzi o wszystkie elektroniczne gadżety. Standardem wersji TEKNA+ Plus są elektrycznie regulowane fotele przednie z pamięcią ustawień. Poza standardową regulacją wzdłużną i w pionie do dyspozycji mamy także czterokierunkową regulację podparcia lędźwiowego. Fotele wyposażono w masaż, którego rodzaj wybieramy na ekranie środkowym, ale nie jest to masaż, jaki spotkacie w modelach marek premium. Czujecie, że coś rusza się w fotelu, ale moim zdaniem ani nie wpływa to na mięśnie pleców, ani nie jest przyjemne. Fotele pokryto tapicerką ze skóry Nappa, ale niestety skóra skórze nierówna. Tapicerka nie jest tak miękka, jak należałoby się spodziewać po tego typu materiale, w ogóle również nie pachnie.
Listwy ozdobne to na szczęście w zdecydowanej mniejszości Piano Black. Ozdobny plastik pokryto wzorem mającym imitować słoje drewna. Piano Black to tylko ten cieniutki pasek na krawędzi oraz mała część ponad srebrną listwą na desce rozdzielczej. Na boczku drzwiowym i desce skóra ekologiczna, tutaj w kolorze granatowym, powyżej miękkie tworzywo deski rozdzielczej. W Teknie Plus standardem jest czarna podsufitka. Do tego wizytówka Qashqaia od pierwszej generacji, czyli panoramiczny szklany dach, który co prawda nie jest otwierany, ale po pierwsze kapitalnie doświetla wnętrze, a po drugie ma najlepszą na rynku sztywną roletę, która zaciemnia go w 100%. Nissan pozostał przy klasycznym, odrębnym od ekranu środkowego panelu sterowania klimatyzacją. Na panelu tym znajdują się także przyciski do włączania elektrycznego ogrzewania przedniej szyby oraz do ogrzewania kierownicy. Moim zdaniem w naszym klimacie są to jedne z bardziej użytecznych opcji wyposażenia komfortowego współczesnych samochodów. I dobrze, że Qashqai wreszcie je ma. Główny ekran dotykowy również zachował pokrętła oraz fizyczne przyciski wyboru funkcji samochodu. Qashqai wyposażony jest w system kamer 360 stopni, co ciekawe, obecnych już w pierwszej generacji modelu, bo od roku 2009. Jak widzicie, system jest responsywny, nie do końca przekonuje mnie tylko jego szata graficzna, która zwłaszcza w tak ostrym słońcu utrudnia odczytywanie informacji. Wyświetlacz zegarów jest czytelny i estetyczny. Szczęśliwie Nissan nie poszedł w tej kwestii ani drogą swojego właściciela, czyli Renault, ani też drogą innych japońskich marek takich jak Toyota. Możliwości personalizacji są ograniczone, bo wybrać możemy tylko pomiędzy dwoma wzorami prędkościomierza i obrotomierza. Klasycznym oraz pierścieniowym, który pozostawia więcej miejsca na środku ekranu, na przykład na wskazania nawigacji. W klasycznym widoku możemy natomiast konfigurować wyświetlacz po lewej stronie, wewnątrz obrotomierza. Możemy wybrać pomiędzy wskazaniem nawigacji, czasu dojazdu do miejsca docelowego, spalania, danych o podróży, wybranego przełożenia czy średniej prędkości. Pomiędzy zegarami możemy wyświetlać dane nawigacji, komputera pokładowego, dotyczące działania systemu start-stop, źródła dźwięku czy systemów asystujących. Za pośrednictwem ekranu możemy też ustawiać szereg funkcji pojazdu, jak na przykład ESP, asystentów kierowcy, wyświetlacza head-up itd., itd. Przy okazji, Tekna Plus ma wszystkie systemy, które umożliwiają Qashqaiowi samodzielną jazdę po autostradzie. Oczywiście pod nadzorem kierowcy i z rękoma na kierownicy.
Head-up display ma dość dużą przekątną, bo aż 10,8 cala. Prezentowane są na nim nie tylko dane o aktualnej prędkości pojazdu czy wykrytych znakach drogowych, ale także dane z nawigacji. W tej wersji wyposażenia standardem jest 10-głośnikowy system Bose. Gra całkiem nieźle, ale niestety nie został wyposażony w system dźwięku przestrzennego, więc poza nieco bardziej soczystym basem nie ma się co po nim spodziewać cudów. Dobre wrażenie zrobił na mnie nowy wzór kierownicy Nissana. Okrągła środkowa część kojarzy mi się z kierownicami z BMW czy Mercedesa, proste kubistyczne ramiona z kolei dodają jej indywidualnego charakteru. Do tego kierownicę wyposażono w łopatki do zmiany biegów. Jeszcze rzut oka do tyłu. Pierwsze co zauważycie to to, że drzwi otwierają się niemal pod kątem prostym. To rewelacyjnie ułatwia dostęp do wnętrza osobom starszym czy też montaż fotelika dziecięcego. Przestrzeni na nogi nie powinno brakować nikomu. Mamy dwa nawiewy oraz dwa porty USB, jeden typu A, drugi typu C. Wnętrze Qashqaia zrobiło na mnie bardzo dobre wrażenie. Jest tu zdecydowanie przyjemniej niż w konkurencyjnych modelach Toyoty czy Hyundai'a. Nissan w udany sposób połączył nowoczesność z klasycznym stylem deski rozdzielczej i tradycyjnym sterowaniem funkcjami. Nie za bardzo podobało mi się natomiast poczucie ogromnej przestrzeni na wysokości głowy, zwłaszcza po znaczącym opuszczeniu fotela kierowcy. Nadal nie rozumiem, po co komu przestrzeń na tej wysokości, ale może wynika to z faktu, że mam tylko 175 cm wzrostu. Żałuję też, że nie mogłem sprawdzić, jak wygląda oświetlenie ambientowe wnętrza po zmroku. No dobrze, a teraz do rzeczy. Jak jeździ najnowszy Qashqai? Pojemność silników z generacji na generację zmniejszała się i obecnie nie zamówicie do Qashqaia większego silnika niż 1.3. To 1.3 turbo to wcale nie jest nowa konstrukcja, bo w produktach koncernu Renault pojawia się już od kilku ładnych lat. W testowanym Qashqaiu ma 158 koni mechanicznych, 270 Nm i występuje w połączeniu z układem miękkiej hybrydy. W przypadku miękkiej hybrydy nie ma mowy o jeździe wyłącznie na prądzie. Nissan nie podaje nawet pojemności zastosowanej tutaj baterii, co oznacza, że jest ona mikroskopijna. W teorii napęd hybrydowy ma wspomagać ruszanie i jazdę na wzniesieniach, ale ja mam wrażenie, że zastosowano go tutaj tylko po to, aby, również wyłącznie teoretycznie, obniżyć emisję spalin w danych technicznych. W takiej konfiguracji auto waży około 1,5 tony, więc silnik 1.3 nie ma wcale lekko. Taki napęd wystarcza do miasta, poradzi sobie na trasie, ale o dynamicznej jeździe z kompletem pasażerów i bagażem możecie zapomnieć. Katalogowe 9,5 sekundy do setki mówi zresztą samo za siebie. Dlatego też nie będę narzekał na nieco nadwrażliwy układ kierowniczy czy tendencję nadwozia do bujania przy gwałtownych zmianach kierunku jazdy. Pominę też możliwość zmiany trybów jazdy, bo w środowisku naturalnym dla Qashqaia bez napędu na cztery koła to wszystko nie ma żadnego znaczenia.
W mieście i w ruchu podmiejskim znaczenie będzie miał za to komfort podróżowania. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że Qashqaiem jeździ się po prostu przyjemnie. Przede wszystkim sprężyste zawieszenie zapewnia komfort, którego nie zakłócają nawet 20-calowe felgi tego egzemplarza. Auto pozbawiono przy tym drętwoty prowadzenia Qashqaia J11, nie powróciły też na szczęście donośne dźwięki pracy podwozia znane z J10. Komfort jazdy miejskiej zwiększa też automatyczna skrzynia biegów. I uwaga, uwaga, ja, zaciekły przeciwnik skrzyń CVT, mówię to o skrzyni bezstopniowej X-Tronic. Dlaczego w Toyocie tak ją krytykowałem, a tutaj uznaję ją za zaletę? Ano dlatego, że Nissan w przeciwieństwie do Toyoty potrafił w taki sposób zaprogramować symulację przełożeń, że wrażenie ślizgającego się sprzęgła, któremu towarzyszy wycie silnika w niebogłosy, ograniczono niemal do zera. W tym kontekście manetki do zmiany przełożeń mają trochę więcej sensu niż te w Toyocie Corolli. Jeśli więc jesteście skazani na CVT, choć w sumie nie wiem, czemu mielibyście być skazani na ten wymysł szatana, to wybierzcie X-Tronika, bo ma on wszystkie zalety automatu i ograniczone do minimum wady skrzyni bezstopniowej. Koniec końców Qashqai trzeciej generacji to udane auto, ale... No właśnie, jest jednak kilka ale. Pierwszy Qashqai był bardzo niedopracowany w szczegółach, ale jego koncepcja była w pewnym sensie innowacyjna i przyczyniła się do powstania segmentu crossoverów. Drugi Qashqai był już dużo bardziej dopracowany i w swoim czasie całkiem atrakcyjnie wyceniony. Trzeci natomiast nie ma się czego wstydzić ani jak chodzi o wykończenie, ani jak chodzi o wyposażenie. Problem jednak w tym, że nie ma w nim żadnej świeżej koncepcji, niczego pociągającego. Wybór silników przynajmniej na razie jest znikomy, a cena... No właśnie, cena to kolejne ale. Qashqaia kupimy już za około 105 tysięcy złotych, ale żeby poczuć, że jest to auto aktualne i przekonujące do siebie wyposażeniem, musimy wydać minimum 163 tysiące na wersję Tekna z automatyczną skrzynią biegów. I nadal będziemy mieli do dyspozycji niespełna 160 koni i nadal nie przejedziemy wyłącznie na prądzie ani metra. Z tej perspektywy Qashqai to po prostu kolejny przyzwoity samochód. I nic więcej. Nie myślałem, że kiedykolwiek to powiem, ale ja wybrałbym raczej koncernowego konkurenta Qashqaia, czyli Renault Arkanę. A dlaczego? Tego dowiecie się z kolejnego testu na moim kanale. Do zobaczenia już niedługo.